Dzień dobry, moi drodzy, witam w mojej kawiarence językowo-kulturalnej. No, temat oczywiście nasuwa się sam, sytuacja jest jaka jest. No i właśnie w obliczu okropieństw wojny, w obliczu strasznych, strasznych rzeczy, jakich dopuszczają się żołnierze rosyjscy, zniszczyli Mariupol, niszczą Charków, zabijają ludność cywilną, w okrutny sposób zabijają ludność cywilną. I to nasuwa pewną refleksję na temat Rosjan w ogóle. Czy istnieje coś takiego jak natura rosyjska, czy też słynna dusza rosyjska? Bo jeżeli tak, to ma ona bardzo mroczne strony. Już od dawna zastanawiałem się, czy faktycznie istnieją różnice cywilizacyjne, to znaczy różnice nie między jakimiś tam poszczególnymi państwami czy narodami, ale grupami państw czy narodów wychowanych no, w jakimś tam jednym duchu, w jakiejś jednej cywilizacji, w jakimś systemie wartości. Oczywiście zastanawianie się na ten temat ma swoją tradycję i to już dość długą. Na przykład rosyjski filozof Nikołaj Danilewski, wielki słowianofil i panslawista, no, dzielił właśnie ludzkość na różnego rodzaju cywilizacje, no w tym właśnie na jakąś tam bardzo poważną rolę przypisywał cywilizacji słowiańskiej. Chyba wszyscy słyszeli o Oswaldzie Spenglerze i o jego słynnym Zmierzchu Zachodu, który no, po przeczytaniu bardzo mnie rozczarował, ponieważ no, doszedłem do wniosku, że jest to jeden wielki bełkot, zupełnie mało racjonalny, choć no, z pewnymi elementami pozorów racjonalności oczywiście tak. No, o wiele bardziej naukowo brzmi studium historii Arnolda Toynbeego, który też na długie lata zawrócił głowę filozofom, historykom czy też socjologom, no właśnie swoją teorią różnych cywilizacji, ich rozwoju, Ponieważ no właśnie wszyscy ci filozofowie wyszli z założenia, że cywilizacje są jak ludzie, że się rodzą, mają swój okres młodzieńczy, energiczny rozwoju, potem się starzeją i umierają. No, Arnold Toynbee nawet opracował cały system teoretyczny, w którym w jednej grupie cywilizacyjnej różne narody odgrywają różne role, no i doszedł do wniosku, że tak musi być jak, no nie wiem, w tablicy pierwiastków Mendelejewa, że jeżeli w jakiejś cywilizacji brakuje mu elementu, na przykład takiego, jakiej zachodniej cywilizacji odegrało mocarstwo Franków, to ono gdzieś tam na pewno było, tylko jeszcze go nie odkryliśmy. No, wszystkie te systemy cywilizacji, wielości cywilizacji, ostatni z nich no to Samuel Huntington, który też się do tego odwołał w swoim zderzeniu cywilizacji. Wszystkie one mają znamiona no, pewnej logiki, ale z drugiej strony brakuje im takich prawdziwych naukowych podstaw. Są to raczej próby znalezienia, no nie wiem, systemu w totolotku, niż jakaś taka prawdziwa, oparta na faktach obserwacja. Ale z drugiej strony nie można zaprzeczyć, że no, jakaś tam korelacja w tych wszystkich teoriach istnieje. Polska prawica lubi, znaczy taka już skrajna prawica, lubi się powoływać często na Feliksa Konecznego, polskiego filozofa historii, który właśnie też dokonał swojego podziału cywilizacji, gdzie niemiecka cywilizacja to jest nazwana została bizantyńską. Na przykład i młodzi ludzie, jacyś tam fani Konfederacji czy innych ugrupowań prawicowych, często powołują się na Konecznego, tak jakby to była już naukowa prawda, naukowy pewnik. A jest to tylko kolejna spekulacja na temat filozofii historii. Jeżeli <clears throat> powołamy się na założenia Davida Hume'a, a mam takie podejrzenie, że wielu filozofów do dziś no, bierze sobie do serca to założenie, a mianowicie takie, że To, że coś się dzieje, to nie znaczy, że to się powtórzy. Jeżeli takie założenie przyjmiemy, no to oczywiście będziemy musieli podważyć praktycznie wszystkie nauki empiryczne, które się opierają no właśnie na doświadczeniu. Ale w naukach społecznych, czy to filozofowie, czy socjologowie, czy inni przedstawiciele nauk humanistycznych i społecznych, prawdopodobnie wychodzą z tego hume'owskiego założenia, ponieważ no, przeczą temu, że z historii można się czegoś nauczyć. Wychodzą z założenia, że ludzie się przecież mogą zmienić, może się zmienić ludzka mentalność i dlatego wnioski z historii powinniśmy sobie zostawić jako, nie wiem, no jakieś tam ciekawostki. No, byłoby to może i logiczne, bo faktycznie no nie wiemy, to, że jak wrzuciliśmy coś do góry i to zawsze spada, to nie znaczy, że jak po raz kolejny rzucimy, to musi też spaść, <laughs> prawda? Więc możemy zakładać, że jednak wszystko się może zupełnie zmienić za następną próbą. No, dla niektórych jest to po prostu potwornie śmieszne, ale niektórzy no, nadal uważają, że pewne społeczeństwa mogą się zmienić, mimo że mają inną mentalność, to możemy je na przykład społeczeństwa Bliskiego Wschodu, możemy w szybkim czasie je nawrócić na demokrację liberalną, tak jak niektórzy Amerykanie wierzyli i tak dalej. Ja kiedyś naraziłem się Noamowi Chomskiemu, ponieważ no, swego czasu przez pół roku wymienialiśmy się e-mailami i Noam Chomsky wtedy pisał o tym, że w Ameryce Południowej no właśnie Stany Zjednoczone przeszkadzają w odrodzeniu jakiejś demokracji, popierają krwawe reżimy i dyktatury. No ja w tym momencie pamiętam, ja jako młody, zarozumiały czytelnik Gustawa Le Bona powołałem się właśnie na tego francuskiego filozofa i stwierdziłem, że no tak, ale w tej Ameryce Południowej to te społeczeństwa są chyba jakoś tak przyzwyczajone do tych krwawych reżimów, że one inaczej nie potrafią żyć, no za co dostałem straszliwą reprymendę od Noama Chomskiego i chyba słusznie. Chyba tutaj Noam Chomsky miał rację, no bo wiemy, że demokracje w Ameryce Południowej doskonale funkcjonują, potrafią funkcjonować, także nie jest to prawda, że koniecznie tam muszą być dyktatury, ale jeśli chodzi o Rosję, no <laughs> właśnie, tu jest ten taki pewien problem, ponieważ czy to Rosja carska, czy to bolszewicka, czy putinowska, Zawsze, mimo zmian form rządów, jakby te społeczeństwa dążą do tego, by być rządzone silną ręką, ponieważ silna ręka zapewnia państwu jako całości potęgę. Niedawno przeczytałem w Gazecie Wyborczej wywiad z profesorem Tadeuszem Klimowiczem, rusycystą z Uniwersytetu Wrocławskiego, który właśnie opisał swoją utratę wiary w naród rosyjski. Do tej pory zawsze oddzielał rządzących, ten jakiś beznadziejny system, korupcję od narodu, ale no właśnie od czasu wybuchu tejże wojny naszej ostatniej, stracił wiarę w ten podział. Doszedł do wniosku, że jednak coś tkwi w samym tym narodzie rosyjskim. Powołał się tutaj na książkę z pierwszej połowy XIX wieku Francuza Astolfa de Custine, który napisał książkę pod tytułem Rosja w 1839. I teza Astolfa de Custina jest taka, że Rosja udaje Zachód, natomiast jest czymś zupełnie czymś innym. No wiemy, że od Piotra I Rosja próbowała przyjąć wzorce zachodnie, no i w dużej mierze jej się to udaje, nawet do tego stopnia, że niektórzy właśnie krytycy tych teorii wielości kultur stwierdzili, że i cywilizacji stwierdzili, że Rosja tak naprawdę to jest przecież to samo, co nasza cywilizacja, to nie jest coś tak jakościowo innego jak cywilizacja islamu, prawda, wobec cywilizacji Zachodu. Tu no właśnie, no i profesor Klimowicz jednak stwierdził, że przychyla się do tej opinii, że Rosjanie cały czas udają, że już są jakby tą ogólnoświatową cywilizacją, prawda, o takich samych wartościach jak Zachód, a jednak są czymś innym. Często uważa się, że literatura, literaci, pisarze to sumienie narodu. Wszyscy wiemy, że pisarze bardzo często narażają się większości w swoich narodach, czy to obecnie Olga Tokarczuk w Polsce, czy to Orhan Pamuk w Turcji, czy nawet Philip Roth, który się naraża społeczności żydowskiej, czyli własnej społeczności, prawda, pisząc nieprzychylne jakieś tam rzeczy, czy krytyczne rzeczy na jej temat. No, wszyscy to wiemy, ale teraz właśnie przyjrzyjmy się niektórym przykładom literatury rosyjskiej. No, poglądy pisarzy, bo to, co piszą, to, że krytykują na przykład pewne wady społeczeństwa, to jest normalne, ale czy to znaczy, że oni są systemowo przeciwni całości? No to już bym tutaj polemizował. Wiemy, znamy wszyscy tekst Aleksandra Puszkina Oszczercom Rosji, który zwraca się w nim do Zachodu, do przedstawicieli powiedzmy tam Francji czy Anglii, którzy krytykują krwawe stłumienie powstania listopadowego przez Rosję. No, że właśnie, że to jest, nie wtrącajcie się, to jest konflikt między nami, między braćmi Słowianami, prawda, więc tutaj wy się nie znacie, odczepcie się tutaj od nas. No, czysty właśnie taki panslawizm carski wychodzi z tego, prawda, że Słowianie muszą być pod władzą cara, bo i to jest zupełnie naturalne, normalne. Choć sam Puszkin zarówno od cara, jak i w ogóle od systemu, no, trochę też ucierpiał. Lew Tołstoj, no wiemy, autor Wojny i Pokoju, to jest w ogóle twórca jakiegoś takiego, współtwórca mitu patriotycznego rosyjskiego. No właśnie a propos wojny, no przecież Lew Tołstoj napisał opowiadania sewastopolskie, prawda, z czasów wojny krymskiej, no, opowiadania, coś na kształt dzisiejszych reportaży. No i ten Tołstoj, prawda, Wojna i Pokój, to jest wielka epopeja narodowa. Są źli Francuzi i najeżdżają na ojczyznę Rosję, na matuszkę Rosję, no i trzeba jej bronić. No, różne postawy się tutaj pojawiają, ale to jest, nie ulega wątpliwości, że Rosja jest tutaj to jest ta strona dobra. Oczywiście Nikołaj Gogol, tak naprawdę Ukrainiec, ale piszący po rosyjsku, to satyryk piszący bardzo ostre satyry na system rosyjski, no ale tkwi w tym systemie, prawda? Nie krytykuje, nie nawołuje do jakiejś tam rewolucji, zmiany, no tylko po prostu no, często bardzo ostro drwi z tego biurokratycznego systemu.
Pewną przedziwną historią jest Fiodor Dostojewski. Człowiek, który był na Syberii, który widział całe zło systemu, a mimo wszystko jest wielkim rosyjskim patriotą. Zachód to jest dla niego zgnilizna, to jest coś, czym należy gardzić. Nie wiem, czy pamiętacie, to jest w Igroku, czyli w Graczu. Tam jest taki fragment, gdzie Dostojewski krytykuje ten taki system dziedziczenia bogactwa, bogacenia się Niemców, że taki fater całe życie ciężko haruje, potem daje to synowi, syn znowu ciężko haruje, przekazuje synowi i w ten sposób rosną te niemieckie majątki. No ale powiedzmy sobie szczerze, no, czy jest to coś złego w tym? No tutaj ten hazardzista, ten bohater i narrator, no tak to krytykuje ten niemiecki system, ale co ma tak naprawdę do zaoferowania w zamian? Ojca pijaka, który przehula cały majątek i nic nie przekaże. Nie wiem, z czego był tutaj ten Dostojewski aż tak dumny w tym rosyjskim systemie. Sam był na Syberii, sam cierpiał, sam widział, że jak bardzo kryminalny jest ten system. Rosyjski, jeszcze carski, bo potem było jeszcze gorzej. No i właśnie, potem było jeszcze gorzej, bo przyszły czasy sowieckie. Pisze genialny, genialny literat, genialny twórca Michał Bułhakow, który widzi przecież całe zło, całą podłość, całą szatańskość tego systemu, jednakowoż tkwi w tym systemie, prawda? A Stalin wręcz zakłada mu telefon, ponieważ mówi, czekaj na telefon ode mnie, a Bułhakow mówi, ale ja nie mam telefonu. I za godzinę przyjechała ekipa i mu założyła <laughs> telefon. Także no, gdzieś w tym systemie cały czas tkwił, mimo że wiedział, jak bardzo jest zły. Czasy późniejsze, no już lata 60., 70., Władimir Wysocki, no wielki bard, wspaniały człowiek, wspaniały artysta tutaj dla nas w Europie, tej podległej Sowietom, mimo że Rosjanin to właśnie pewien taki wzór jakiejś tam wolności, buntu, ale jakiego tam buntu? Przecież ten człowiek cały czas był w telewizji, w sowieckiej telewizji, go pokazywali. Kiedyś pamiętam jakiś fragment, tak jak w telewizji rosyjskiej pytają Władimira Wysockiego, kto jest dla niego wzorem, wzorem osobowym, a on bez wahania mówi Lenin, Lenin, za tą jego tam odwagę i tak dalej, i tak dalej. Także no, Jeżeli już jesteśmy przy bardach, no to Żanna Bilczewska, którą przecież no, ja osobiście uwielbiałem za jej pieśni, te takie typowo rosyjskie właśnie. No i wspaniała sprawa, ale później po upadku Związku Sowieckiego Żanna Bilczewska stała się no i podporą jakichś nacjonalistów, prawda? Zaczęła śpiewać pieśni o tym, że Rosja jest Rosja, prawosławie, to prawda, to jest podstawa, to jest najważniejsza rzecz na świecie. A weźmy samego Sołżenicyna, autora archipelagu Gułag. No, człowiek przecierpiał, człowiek wiedział doskonale, czym jest system sowiecki, ale kiedy Związek Sowiecki upadł, wyszedł z Sołżenicyna nacjonalizm wielkorosyjski. A przecież to ten nacjonalizm wielkorosyjski tak naprawdę cały czas był. On nigdy nie zanikł. On tylko przyjął formę jakiegoś tam internacjonalnego Związku Sowieckiego, komunistycznego, ale tak naprawdę za tym wszystkim zawsze był wielkoruski nacjonalizm. Andrzej Stasiuk w wywiadzie dla Gazety Wyborczej z zeszłego tygodnia, w którym opowiada między innymi o swojej pracy wolontariusza przy pomocy uchodźcom ukraińskim, no również podzielił się swoją refleksją na temat Rosjan. No i właśnie stwierdził wyraźnie, po prostu wyraźnie, nie, no, na szczęście Andrzej Stasiuk jest literatem, a nie naukowcem, więc on nie musi tutaj się podpierać żadną teorią naukową. No stwierdził, że Rosjanie są inni, no on po prostu tam jeździł, był nad Bajkałem, był prawda, w wielu miejscach w Rosji, rozmawiał z ludźmi i mówi wprost, to są inni ludzie o innej mentalności. I mimo że po upadku Związku Sowieckiego wielu Rosjan jeździ na zachód, korzysta z zachodnich dobrodziejstw, z dobrodziejstw zachodniej cywilizacji i przemysłu i tak dalej, ich mentalność pozostaje taka, jaka jest. Oni wierzą to, co im władza powie. Oni wierzą właśnie w jakieś spiski Zachodu, prawda? Nawet żeby nie wiem, jak były głupie, bo niektóre pewnie są nawet i prawdziwe, ale propaganda wypuszcza szereg takich bzdur i ludzie ci święcie w nie wierzą. Z drugiej strony Andrzej Stasiuk mówi, że przecież Rosjanie nie mogą zaprzeć się sami siebie i on w jakimś stopniu to rozumie tragedię tej całej sytuacji, bo Rosjanie są Rosjanami i trudno im powiedzieć, że jesteśmy narodem złym.
I tu, moi drodzy, właśnie, no, Rosji, tak na marginesie, Rosjanie tym się różnią od Polaków, ponieważ my tak na dobrą sprawę cały czas nie robimy niczego innego, jak tylko krytykujemy samych siebie. To znaczy zawsze tą drugą połowę Polaków krytykujemy. A Rosjanie nie. Żeby nie wiem co, żeby nie wiem jakiś krzywdzono, Rosja jest dla nich świętością. Podsumowując, moi drodzy, jeżeli istnieje coś takiego jak dusza rosyjska, w co nie bardzo do końca wierzę, ale jeżeli przyjmiemy nawet taką metaforę, to zawiera ona niestety element ciemny i złowieszczy dla nas, czyli dla reszty świata. Oczywiście to jest element złowieszczy dla samych Rosjan, ale oni akurat sobie z tego prawdopodobnie sprawy nie zdają, przynajmniej nie wszyscy. I lepiej by chyba było, gdyby tą rosyjską duszę zastąpić myśleniem racjonalnym, myśleniem logicznym. Ponieważ, tak jak to powiedział komendant w filmie U Pana Boga za piecem, powiedział do Rosjanki handlującej na bazarze: bierzecie ciągle w dupę, bo jesteście narodem w dupę biorącym. Ale to już jest sprawa Rosjan. Niech tylko nie próbują atakować innych.